Ja siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmu na moim kanale i dzisiaj gramy znowu w Baldiego. Uff, jestem już zmęczony, bo dzisiaj to będzie czwarty czy piąty odcinek, bo już ten Poppy Playtime Chapter drugi, którego grałem dwie godziny. Tragedia. Będę w niego grać.
Baldi's Basics Education and Learning.
I przez to, co ja teraz zrobię, Baldi mnie znienawidzi. Zrobimy tak. Nie będę zbierać książek. Nie będę zbierać nic. Będę zbierać monety. Będę kupywać sody. I będę przez najbliższe dwadzieścia minut uciekać przez Baldi. Mam nadzieję, że Baldi się zmęczy i przez to, co mi zrobił na tamtej imprezie, że po prostu mnie po prostu tak zlikwidował, gdy chciałem wejść na niego imprezę. I wszyscy się ze mnie śmieli, bo wszyscy weszli, a tylko ja nie weszłem. Bo miałem te głupie ostatnie równia, równanie ostatnie, no to ja już mówię, nie, dobra, ja wychodzę z tej szkoły, złapał mnie, wyszłem z tej szkoły i poszłem do domu. Omawiam sobie to wszystko, mówię, nagram szybko kolejny odcinek, ale nie wiedziałem, że on będzie tyle trwać, więc kolejny odcinek teraz nagrywam i teraz zemszczę się na Baldim i Baldi będzie strasznie zmęczony. Dobra, ładuję się.
Oh,
Siema, co mi zrobisz, przyjacielu? Ja uciekam.
my school. You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Dwie trzeba? Okej. Okej, dobra.
Now it's time for everybody's favorite.
To nic in... To cztery.
You got it.
To dziesięć.
Whoa, I think you might be a good one.
To minus jeden.
You did great.
Okej, dobra.
Come here and get your prize.
<sighs> Idziemy. O, daj.
A shiny.
Autobus przyjechał.
Just click on it with the in- Problem one.
Yy, cztery, dwa, odjąć pięć minus trzy.
You got it. Problem two. You're doing fantastic.
<laughs> Dobra, tego mina. Dobra. Dobra. Ja se poczekam, aż mi się naładuje. No i będziemy sobie chodzić i szukać monetek, bo ich najbardziej potrzebujemy w tym odcinku, aby wkurzyć Baldiego. To jest kolejna moneta. Biegnę. Tutaj zeru, zaraz z tyłu ktoś wybiegnie i mnie złapie. Idzie tamten. I idzie jeszcze skakanka. Dobra. Jest pierwsza soda. Teraz idziemy na stołówkę. Popnij mnie.
Nie tak daleko, powiedziałem. No szybko! Idę kupić jeszcze batona. To znaczy kupić, no wziąć. Stąd. Dobra, Baldi już jest coraz bliżej mnie. Ja idę to szybko kupić. Idzie Baldi. Kupionem. Kupionem. No, siema. Soda. Soda. Nie no. Ja tamtą sodę otworzyłem, dobra. No daj, bliżej. Łapka go uratowała, ja nie mogę. Jak ja mam tam przejść? Nie da się. Trzecie. Trzy. Ale. Dobra, jest. Poleciał. Szybko wodnika. Go. Leć. Chłopie, byś mnie zaraz zjadł. Dobra, to uciekam. Idziemy szukać się. się... Dobra, złap mnie. Dobra, Baldi szybciej mnie nie znajdzie.
Fifteen seconds. Detention for you.
Bo my tylko szukamy tych rzeczy. My szukamy monet i wszystkiego. Że Baldi mnie przez to naprawdę znienawidzi. Dobra, uciekam.
No running in the hall.
Idzie kolejny. Idzie teraz ten. Jezu.
Twenty seconds.
Co?
Detention for you. Don't make me do this again.
Idzie Baldi i skakanka. Problem it's me. Not you. Nie! Baldi mnie dorwał. Ale teraz się nie dam.
Basics in education and learning. That's me.
Not me. O Jezu, ja endless mode, czy tam coś wcisnąłem.
Oh, hi.
O, fine.
Welcome to my schoolhouse.
Dobra, szybko. Robimy pierwsze.
Now it's time for everybody's favorite. Whoa! I think you might be smart. Great job.
To jest kolejne takie same działanie.
One.
Dwa takie same działania w jednym? Czy mi się wydawało? To było w tamtym.
Come here and get your
Napiszcie koniecznie w komentarzach.
shiny quarter. Problem one. Seven plus three. Good one. Problem two.
One minus good one. Problem three.
Napisałem tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra. Ja nie wziąłem tamtej monetki. Ona wyparowała. Super. Dobra. Kij z nią już. Nie, dobra, to było w tamtą stronę. Idź, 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 idź. Mnie nawet nie denerwuj. Two, three, four. Pa, ona mnie złapie. Uff. Ty, jak ty tu weszłeś? Przecież ja te drzwi wysmarowałem czy coś. Czy co ja z tymi drzwiami zrobiłem? Nie wiem. Ty dziadu jeden, ja chciałem stąd wyjść. Nie. Siema. Ja ciągle uciekam przed tym Baldim. Ja tak będę przez całą grę uciekać. Tylko gorzej, jak mnie ta pani skakanka złapie, tak. Pani skakanka. Idzie pani skakanka. Nie. Przecież to gówno jest szybsze od Baldiego! Spierdalaj. Eee!
Wow.
Napisz. Mm. Piccoli Kukanga. Piccoli. Nie, dobra, zróbmy tak. Witiso. Witiso zero. Witiso siedem. Co można dać za siedem? Witiso siedem. Nie. Witiso siedem. Nie, dobra. Pi. Po. Ki. Pipoki. O. Oj. Pipojoj.
Welcome Baldi's Basics Education and Learning.
Pipokioj. Pipokioj. Pipokioj.
That's me.
O, spoko. A teraz nie party, tylko ten.
I to przez to mnie Baldi znienawidzi. I tytuł tego filmu będzie pewnie taki. Baldi mnie znienawidzi przez to, że zalałem mu szkołę. I ja, i ja mu zaleję tą szkołę totalnie.
Demo!
Będę robić wszystkie działania i ja mu tą szkołę zaleję.
And great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Just click on it with the interact.
Już wyszedł? Ten garang swing swing swing? Ten garang swing swing swing. To jest ta miotła. Siema. On mnie teraz, on stąd wychodzi i mnie on złapie. Jednak nie. <laughs>
No entering school faculty only rooms in the halls.
Nie. Oj. Szukaj. Ósemki.
Fifteen seconds. Detention for you.
Nawet działania na spokojnie zrobić nie wolno.
Don't make me do this again.
<laughs> What's time? What's the time? Playtime! Jest to jest Poppy Playtime. What's the time? Playtime. Idzie skakanka. cztery minus zero, cztery, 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 cztery. Wiem, że ona weszła.
Fantastic.
Elo mordo, ty mi pomagasz. Czekaj! Daj mi się batona kupię.
No entering school faculty only rooms in the halls.
Siema.
Twenty seconds.
Nie, on po mnie idzie. Tam był Baldi.
Detention for you. Don't make me do this again.
Pierwsze. Uch, sound like Baldi is to not ruler. Ja ci przetnę to let's play twoja. No ja ci przetnę to.
Twenty-five seconds. Detention for you.
Oż ty śmieciu.
You should know better.
Siema Baldi, to mój ołówek.
Urzec ty dziadów! No chodź tu. Sprzednę ci kolejną skakankę. Daj, jedziemy. Dawaj, jedź. Daj, przepniemy tego grubasa. Jedziesz. Jedziesz. Jest! Uż ty!
No running in the hall.
Nie!
thirty seconds. Detention for you.
Ile?
You should know better.
Jest. A, miotła go zgarnęła! Dawajcie kolejny ten, żeby zalało szkołę. Będzie chociaż zabawa. I będzie zno, i będzie ten tytuł. A jak nie będzie zalania szkoły, to tytuł będzie taki. Baldi mnie lubiał przez pięć sekund. Siema, skarpetko.
No entering school faculty only room in the hall.
Dzięki bardzo.
thirty.
Dzięki, miotło, że mnie, że go zgarnęłaś.
Your parents will hear about this one.
Boże, miotła mi teraz pomogła strasznie. Kolejne. Baldi mnie nie widział. Boże, jak tu się ciężko gra. Daj mi to. Nie, bo to jest jakiś telefon.
No running in the hall.
<gasps> Usty! Co jest? On jest do góry nogami. Dawaj.
forty seconds. Detention for you. When will you learn?
Co się Baldiemu stanęło? Baldi już jest normalny. Dobrze. Złapał nas. Ale to nie znaczy, że nie zalaliśmy jego szkoły, bo zalaliśmy ją w kilku odcinkach dalej. No. Więc nie było jeszcze takiego tytułu jak Baldi lubią mnie przez kilka minut. No, to, no. Więc jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, no i widzimy się w następnym filmie na moim kanale.